Dzień dobry, tu Jolanta Wasilewska, Lepsza Strona Edukacji. Doczekaliśmy się wreszcie na nowe rozporządzenie w sprawie oceny pracy nauczyciela, na które czekaliśmy właściwie od początku września, ponieważ od wtedy było ono już zapowiadane. Za chwilę powiem, co takiego wnosi nowe rozporządzenie, ale najpierw przypomnienie, kogo w ogóle dotyczy ocena pracy, kiedy nauczyciel jest oceniany. Po pierwsze, nauczyciel początkujący od tego roku, od września dwa tysiące dwudziestego piątego, jest oceniany już w pierwszym roku swojej pracy. Następnie w ostatnim roku przygotowania do zawodu. Oceniany jest także nauczyciel mianowany wtedy, kiedy chce składać wniosek o podjęcie postępowania kwalifikacyjnego na swój wniosek, ale oczywiście dyrektor może ocenić każdego nauczyciela, zarówno mianowanego, jak i dyplomowanego, w każdym momencie jego pracy, wtedy, kiedy dyrektor uzna to za konieczne czy za potrzebne, za stosowne. Pamiętajcie również, że każdy nauczyciel początkujący w trakcie przygotowania do zawodu, kiedy zmienia pracę, oraz nauczyciel mianowany, kiedy zmienia pracę, odchodzi z aktualną oceną pracy. Dyrektor ma na dokonanie tej oceny trzydzieści dni roboczych. To również jest zmiana, która weszła w życie od września tego roku. I tak, nauczyciel początkujący nie składa wniosku o ocenę. To dyrektor informuje go, że jego praca będzie oceniana. Dyrektor pilnuje terminów odpowiednich dla oceny pracy tego nauczyciela. Po poinformowaniu nauczyciela na piśmie, że jego praca będzie oceniana, ma trzy miesiące na dokonanie takiej oceny. Natomiast nauczyciel mianowany po przepracowaniu odpowiedniego czasu, wtedy, kiedy może już składać wniosek o podjęcie postępowania kwalifikacyjnego na stopień nauczyciela dyplomowanego, sam składa wniosek o ocenę do dyrektora. Dla dyrektora to jest informacja, że ten nauczyciel będzie starał się o stopień nauczyciela dyplomowanego. W momencie, kiedy nauczyciel zmienia pracę, to dyrektor z urzędu dokonuje oceny jego pracy. Tutaj nauczyciel nie składa wniosku o taką ocenę. Myślę, że jest to istotne, ponieważ często są nieporozumienia w tej kwestii, kto powinien myśleć o tej ocenie, kto powinien składać wniosek i tak dalej. Kiedy już wiemy, kto będzie oceniany, teraz w jaki sposób.
Nauczyciel oceniany jest zgodnie z kryteriami oceny, które są zawarte w rozporządzeniu. I właśnie to nowe rozporządzenie, które weszło w życie dwudziestego ósmego listopada, zmienia kryteria oceny. Dotychczas mieliśmy kryteria obowiązkowe, według których oceniany był każdy nauczyciel, oraz kryteria dodatkowe. Z tych kryteriów dodatkowych nauczyciel wybierał sobie jedno do oceny i dyrektor jedno do oceny. Od dwudziestego ósmego listopada nie mamy już kryteriów obowiązkowych i dodatkowych. Mamy kryteria szczegółowe. Jest ich dwanaście. Dyrektor przydziela punkty za jego zdaniem stopień spełniania danego kryterium. Do tej pory za pierwsze kryterium obowiązkowe nauczyciel mógł otrzymać od zera do trzydziestu punktów, za pozostałe od zera do pięciu. W tej chwili za każde z kryteriów nauczyciel może otrzymać od zera do trzech punktów, przy czym to muszą być pełne punkty, czyli nie może to być półtora czy dwa i pół, tylko muszą być pełne punkty. Myślę, że czyni to ocenę bardziej przejrzystą, ponieważ mamy cztery stopnie oceny. Negatywną, dobrą, bardzo dobrą i wyróżniającą. Kiedy więc nauczyciel otrzymuje zero punktów, to tak jakby dyrektor stwierdzał, że nie spełnia tego kryterium, tak? W tej kwestii zasługuje na ocenę negatywną. Kiedy otrzymuje jeden punkt, spełnia na ocenę dobrą, dwa punkty na ocenę bardzo dobrą i trzy punkty na ocenę wyróżniającą. Przypomnę jeszcze tutaj, że nauczyciel początkujący, aby mógł przechodzić na kolejne etapy swojego przygotowania do zawodu, wystarczy, że podczas oceny otrzyma ocenę dobrą. Natomiast nauczyciel mianowany, aby mógł składać wniosek o podjęcie postępowania na stopień nauczyciela dyplomowanego, musi otrzymać ocenę bardzo dobrą, co najmniej. Jakie zatem są te nowe kryteria? Przeczytam. Nie różnią się one od tych, które były dotychczas. Przynajmniej niewiele. Są to w zasadzie kryteria obowiązkowe, do których zostały dodane trzy nowe. Pierwsze kryterium. Poprawność merytoryczna i metodyczna prowadzonych zajęć dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych, wynikających ze specyfiki szkoły i zajmowanego stanowiska z uwzględnieniem wykorzystania metod aktywizujących ucznia, w tym narzędzi multimedialnych i informatycznych dostosowanych do specyfiki zajęć. Znamy to, tutaj się nic nie zmieniło. Kolejne, analizowanie własnej pracy i wykorzystanie wniosków wynikających z tej analizy do doskonalenia procesu dydaktyczno-wychowawczego i opiekuńczego oraz osiąganie pozytywnych efektów pracy.
czyli ewaluacja własnej pracy. Zachęcam Was do obejrzenia filmu na YouTube, który nagrałam wcześniej, właśnie który mówi o tym, w jaki sposób nauczyciel dokonuje ewaluacji swojej pracy, bo wiem, że macie z tym wiele problemów. Następne kryterium: dbałość o bezpieczne i higieniczne warunki nauki, wychowania i opieki. Kolejne, znajomość praw dziecka, w tym praw określonych w Konwencji o prawach dziecka. Następnie wspieranie każdego ucznia, w tym ucznia niepełnosprawnego, w jego rozwoju oraz tworzenie warunków do aktywnego i pełnego uczestnictwa ucznia w życiu szkoły oraz środowiska lokalnego. Kształtowanie u uczniów szacunku do drugiego człowieka, świadomości posiadanych praw oraz postaw obywatelskiej, patriotycznej i prospołecznej. Tutaj zniknął dopisek również poprzez własny przykład nauczyciela. Nie mamy już tego stwierdzenia. Współpracę z innymi nauczycielami w zakresie wynikającym z realizowanych przez szkołę zadań dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych oraz zadań statutowych. Kolejne, przestrzeganie przepisów prawa z zakresu funkcjonowania szkoły oraz wewnętrznych uregulowań obowiązujących w szkole, w której nauczyciel jest zatrudniony. Następne, poszerzanie wiedzy i doskonalenie umiejętności związanych z wykonywaną pracą, w tym umiejętności komunikacyjnych i interpersonalnych oraz wykorzystanie w pracy wiedzy nabytej w wyniku doskonalenia zawodowego. Kolejne, współpraca z rodzicami. Następne, realizowanie innych czynności, o których mowa w artykule czterdzieści dwa ustęp dwa punkt dwa ustawy Karta Nauczyciela. Są to wszystkie czynności, które nauczyciel wykonuje po zajęciach bezpośrednio dydaktycznych, dydaktyczno-wychowawczych w przypadku przedszkola z dziećmi. I ostatnie, diagnozowanie potrzeb i możliwości ucznia oraz indywidualizowanie pracy z uczniem. A więc jak widać, nie ma tutaj niczego rewolucyjnego, po prostu zostały wybrane moim zdaniem najistotniejsze kryteria oceny, które odwołują się bezpośrednio do obowiązków nauczyciela. Co jeszcze się zmieniło? Kiedy dyrektor dokonuje oceny pracy nauczyciela, to najpierw zapoznaje tego nauczyciela z projektem oceny. Nauczyciel ma pięć dni na odniesienie się do projektu oceny. W tej chwili dodano zapis, że podczas zapoznawania nauczyciela z projektem oceny jego pracy dyrektor zapoznaje go również z opiniami różnych organów, do których występuje dyrektor, dokonując oceny pracy nauczyciela.
A dyrektor musi wystąpić do Rady Rodziców o opinię na temat pracy nauczyciela, jeżeli Rada Rodziców funkcjonuje w danej placówce, ponieważ w placówkach niepublicznych nie musi być Rady Rodziców. Może wystąpić do samorządu uczniowskiego, występuje do mentora, jeżeli to jest ocena pracy nauczyciela początkującego. I teraz podczas zapoznawania nauczyciela z projektem oceny jego pracy zapoznaje również nauczyciela z opiniami tych organów. Nauczyciel ma szerszy obraz tego, jaką opinię o nim mają też właśnie inne osoby oprócz dyrektora. Nauczyciel może odwołać się również od tych opinii Rady Rodziców, czy mentora, czy samorządu, również ustnie lub pisemnie w ciągu pięciu dni od zapoznania go z tymi opiniami. Kolejna zmiana to nauczyciel może odwołać się od oceny w ciągu czternastu dni od zapoznania go z nią przez dyrektora. Odwołuje się do kuratorium, ale za pośrednictwem dyrektora, to znaczy pismo kieruje do kuratorium i składa je do dyrektora. Dyrektor musi ustosunkować się do tego, co napisał nauczyciel w odwołaniu i dotychczas takie pismo zanosił do kuratorium z pozostałymi potrzebnymi dokumentami. W tej chwili musi z tym pismem, czyli ustosunkowaniem się do odwołania nauczyciela, zapoznać również tego nauczyciela. Zmienia się też nieco ocena pracy dyrektora, ale podobnie jak każdego nauczyciela, to znaczy nie ma już kryteriów obowiązkowych i dodatkowych, są tylko kryteria szczegółowe. I oczywiście dyrektor, który realizuje również zajęcia wychowawczo-dydaktyczne, jest oceniany zarówno według kryteriów szczegółowych dotyczących pracy dyrektora, jego obowiązków, jak również kryteriów szczegółowych dotyczących pracy nauczyciela, czyli jego pracy jako nauczyciela. Czy ta nowa ocena pracy jest lepsza? Moim zdaniem tak, jest prostsza. Pamiętajcie jednak, że obowiązuje ona od dwudziestego ósmego listopada, a więc jeżeli ktoś już złożył wniosek o ocenę, nauczyciel lub dyrektor poinformował nauczyciela, że wszczął postępowanie w sprawie jego oceny, w takich przypadkach obowiązuje dotychczasowe rozporządzenie i dotychczasowe kryteria. Nowe rozporządzenie, nowe kryteria dotyczą tych nauczycieli, którzy w najbliższym czasie, czyli od dwudziestego ósmego listopada, złożą wniosek o ocenę lub tych na wniosek dyrektora, które zostaną rozpoczęte również po tym terminie.
Dodatkowo to nowe rozporządzenie jest rozporządzeniem zmieniającym. Co to oznacza? Że w rozporządzeniu tym zapisy odnoszą się do tego rozporządzenia wcześniejszego z dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wnosi ono tylko zmiany w tym rozporządzeniu. Jest na przykład napisane, że ten paragraf jest skreślany, ten ustęp jest skreślany, dodawane są jakieś zapisy. Jeśli będziecie w jakimś piśmie dotyczącym oceny powoływać się na podstawę prawną, to powołujecie się nadal na rozporządzenie z dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, piszecie Dziennik Ustaw i dopisujecie ze zmianami. Mam nadzieję, że ten filmik ułatwił Wam odnalezienie się w nowych kryteriach oceny pracy i w nowych zasadach oceny. Natomiast już dziś zapraszam Was na film, który zamieszczę za tydzień, a będzie on dotyczył nauczycieli wychowania przedszkolnego i nowej podstawy prawnej wychowania przedszkolnego. Powiem Wam, co się zmienia w tej podstawie, jakie są nowe zapisy, czego się spodziewać. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dziś dziękuję bardzo za uwagę.